Dzisiaj czuję jakiś taki kryzys, strasznie źle mi się wstawało. Eee, bardzo długo się zbierałam, ale jestem i mam dzisiaj trening dołu. Tydzień czwarty.
Tym razem nie nagrałam nic oprócz aktywacji pośladków, czyli Donkey Kicks. Miałam wyjątkowo trudny trening, o czym za chwilkę opowiem. Nie nagrałam ani jednego ćwiczenia, bo po prostu szło mi ciężko.
Jestem właśnie po pierwszym treningu, który był dla mnie dzisiaj ogromnym wyzwaniem. I tutaj nie mam na myśli, że był trudny pod względem fizycznym, tylko moje nastawienie mentalne dzisiaj było naprawdę trudne do przejścia, bo każda, przed każdą serią czułam po prostu niemoc, każda seria powodowała u mnie tak podwyższone tętno, że po prostu czułam się słaba. Ciężko jakoś to mi wchodziło dzisiaj na organizmie i po prostu przy każdej serii miałam ochotę zrezygnować. No czasami tak jest, po prostu czasami tak jest i cały czas musiałam sobie tłumaczyć, że nie. Takie w głowie miałam, zamknij się. <laughs> Po prostu, żeby nie sabotować tego, co, co mam do zrobienia. Więc automatycznie jak gdzieś tam pojawiały się myśli na zasadzie e, idź do domu, odpocznij, przyjdź sobie później, zrób później, to ja musiałam to sobie tłumaczyć, e, że no nie no, zrób teraz, już tutaj jesteś, to zrób to teraz, później nie będzie ci się chciało, później znowu będziesz musiała przyjść tutaj, później od początku znowu będziesz musiała robić, więc musiałam się od tego pomysłu odciągać, żeby tego po prostu nie zrobić, żeby zostać na tym treningu i go dokończyć. I z momentem, jak go skończyłam, to po prostu jakby ciężar z ramion mi spadł i mówię, okej, mamy to. I teraz czuję się ekstra, bo sam fakt nie tego treningu, a tego, że przebiłam się przez ten mental, sprawia, że ja się czuję silniejsza. Mięśnie jedno, ale właśnie mentalnie czuję się silniejsza, bo zrobiłam coś, z czego przy każdym powtórzeniu miałam ochotę zrezygnować. Więc tak wyglądał mój trening. Teraz biorę się za zrobienie śniadania i za chwilę przygotuję sobie w jednej części meal prep i potem zrobię meal prep i pokażę, jak to robię. Żeby się szybciej zrobiła w airfryerze. Piłam, bo tylko dwie. Zamarynuję go sobie dzisiaj w azjatyckim stylu. Zużyję teriyaki, użyję sosu sojowego, e, słodkiego chili i ostrego chili. Trochę pieprzu ziołowego i czosnek granulowany. Jak to wygląda? Wszystko po prostu teraz sobie wymieszam.
Przyznam szczerze, że jestem troszeczkę w szoku, bo myślałam, że przez to wyzwanie całkiem zniknie mi abs albo no cokolwiek, że po prostu zaleje mnie tłuszcz, bo no wiadomo, masa się może rządzić własnymi prawami. Co prawda moja nadwyżka nie jest jakaś taka duża, żeby, żeby mnie aż tak zalać, ale jestem w takim pozytywnym szoku, że nie jestem na czwartym tygodniu tak zalana, jak myślałam, że będę. Moje dzisiejsze śniadanie to są dwa jajka z airfryera. Bardzo polecam, szybko się robią, dwanaście minut na sto czterdzieści stopni i wychodzą takie. Chlebek z Almette i frankfurterka również z airfryera. Dwie frankfurterki. A teraz wracam do meal prepowania. Kurczak już się zamarynował, więc wrzucam go do airfryera, zrobię makaron, pociacham warzywa i zrobię szybko sos. I to będzie całość, będzie makaron, potem będą warzywa, albo to połączę razem i potem na górze będzie kurczak i na górze jeszcze będzie parmezan, także będzie pięknie. Trzeba związać włosy, także mamy patelnię, mamy cebulę, cukinię, to idzie teraz na patelnię, potem idzie marchewka i potem zobaczycie. Trochę większy gaz, moc i niech się robi. I kurczaka wrzucam teraz do airfryera. dwieście stopni, dwadzieścia minut, po dziesięciu zmienię stronę.
Sos trochę idę na łatwiznę, bo biorę po prostu z Biedronki śmietanowo-ziołowy taki fix. On mi trochę ułatwi sprawę. Zmieszam go z śmietanką i wodą. Dodamy sobie makaron, wszystko będzie od razu na jednej patelni. Kurczak będzie spicy. Bardzo. Dobra, to nam już się zrobiło. Jest takie bardzo kremowe. Nie wiem jak ze smakiem, ja nigdy nie próbuję z patelni. Najwyżej sobie dosolę, doostrzę, cokolwiek będę potrzebowała już na talerzu. Jaka ciężka to patelnia. Dobra, mamy już kurczaka. Ładnie się przypiekł. Ja kocham, kocham, kocham przypieczonego kurczaka. Tak się prezentuje gotowe, które już jest gotowe na sto procent. A to jeszcze potrzebują kurczaka i to zrobię niebawem. Meal prep wygląda tak. Wygląda naprawdę pysznie. Będę miała do końca tygodnia, właściwie to jest dla mnie i dla Krzyśka, czyli to jest na dwie osoby do końca tygodnia, do piątku. I potem wymyślę coś innego. Dla mnie jest kilka zasad, którymi się kieruję, dlaczego w ogóle to robię, jak to robię i czemu to sprzyja, a czemu nie sprzyja. Robię to po pierwsze dla wygody. Dla mnie tutaj fakt, że sylwetka na tym zyskuje, jest tylko ekstra punktem, z którego się cieszę, ale głównie mi chodzi o to, że ja nie muszę codziennie sprzątać kuchni. Naprawdę to zminimalizowanie sprzątania kuchni dużo mnie odciąża, bo mogę się skupić na innych rzeczach. Nie muszę cały czas myśleć i spędzać czasu nad e, po prostu garami, wrzucaniem wszystkiego do zmywarki, zmywaniem zlewu, bo też nienawidzę, jak jest nieogarnięte. Tam dużo czasu nad tym, żeby różne inne posiłki wrzucać do fitatu, żeby mi się wszystko zgadzało. Więc to już jest e, na ten sposób zautomatyzowane, że ja mam praktycznie powtarzalne dni przez cztery dni i nie wydaję i nie tracę czasu na uzupełnianie fitatu. Często jest tak, że na przykład mam ochotę na fetę, to po prostu kupię fetę i staram się dobierać do fety jakieś produkty, które uważam, że pasują. Jak na przykład mam ochotę na wołowinę, to często dobieram do wołowiny, ostatnio zrobiłam pad thai, czyli coś takiego właśnie, co pasuje mi do wołowiny. Zasada numer trzy to jest zmienianie właśnie składników oraz mięs. No wiadomo, że jak będzie się jadło cały czas makaron, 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 to zbrzydnie. Tak samo ryż, ryż, codziennie ryż, to zbrzydnie. Więc ja codziennie staram się, znaczy co meal prep staram się zmieniać. Teraz ja zrobiłam makaron zwykły, wcześniej był makaron ryżowy. Kolejnym razem zrobię coś z ziemniakiem, czyli staram się tym manewrować po to, żeby nam po prostu to smakowało I żebyśmy nie jedli z przymusu, tylko z przyjemnością. Zawsze muszę zrobić od razu porcję, bo dla mnie na przykład jak zrobię spaghetti i zostawię wszystko w jednym, na przykład sos oddzielnie, makaron oddzielnie, no to to jest brak panowania potem nad porcją. Wiadomo, można to zważyć, ale potem różnie wychodzi, czasami się chce zważyć, czasami się nie chce, a jak już raz wezmę, raz zważę, to jest to dla mnie sporym, sporym ułatwieniem. Rozpuściły mi się włosy. Jeśli dotrwałaś do końca, to bardzo Ci dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Pa!